W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący Boże, uprzedzaj swoim natchnieniem nasze czyny i wspieraj je swoją łaską, aby każde nasze działanie od Ciebie brało początek i w Tobie znajdowało dopełnienie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Psalmu pierwszego. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Co innego grzesznicy. Są jak plewa, którą wiatr rozmiata. Albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie. Moi drodzy, spotykamy się w wieczór Środy Popielcowej, albo jeżeli słuchacie tego następnego dnia, to w czwartek po Popielcu. Usłyszeliśmy w Środę Popielcową o trzech wielkich czynach: o poście, modlitwie, o jałmużnie, z taką przestrogą, żeby nie czynić tego wobec ludzi, dla ludzi, że to zupełnie nie o to chodzi. Ten wątek podejmuje liturgia czwartku po Popielcu w kolekcie. Jakby na samym starcie Wielkiego Postu Kościół mocno przestrzega nas, żebyśmy dobrze nawet nie przemyśleli, ale przemodlili to, jak chcemy żyć w czasie tego Wielkiego Postu. Co chcemy robić w czasie tego Wielkiego Postu. Żeby to, broń Boże, nie było nasze, tylko nasze.
Ale żeby to pochodziło z Bożego natchnienia. Ta kolekta czwartku po Popielcu mówi o tym: Boże, uprzedzaj swoim natchnieniem nasze czyny i wspieraj je swoją łaską. O co chodzi? Chodzi o to, żeby każde moje działanie, czyli wszystko to, co ja w tym Wielkim Poście będę robił. Oczywiście wiemy doskonale, że tu nie chodzi tylko o Wielki Post, ale w ogóle o nasze życie. Ale Wielki Post, jego początek związany jest z tym, nawet pytamy siebie, często o tym mówimy, myślimy, tak jesteśmy nauczeni, że na Wielki Post należy mieć jakieś postanowienie, jakąś taką dodatkową, inną, o innej głębi czynność, którą będziemy wykonywać. I liturgia mówi, to jest dobre, ale to ma pochodzić z Bożego natchnienia. To nie ma być tak, że ty sobie tutaj będziesz sam, człowiecze, budował muskulaturę duchową, ale że potrzebujesz o to zapytać Pana Boga. Czyli uprzedzaj, Boże, prosimy o to dzisiaj mocno. Uprzedzaj nasze, swoim natchnieniem nasze czyny, wspieraj je swoją łaską, żeby każde działanie, każde od Ciebie, Boże, brało początek i w Tobie też znajdowało dopełnienie, żeby razem z Tobą się zaczynało i razem z Tobą się kończyło. Żebym, po co to jest? Po to, żebym ja ciągle pamiętał, że jest ze mną obecny Bóg, że ciągle towarzyszy mi ze swoją łaską. I ja z Nim i dzięki Niemu i w Nim mogę moją codzienność budować. I z Nim, i w Nim, i dzięki Niemu mogę nawracać się. Przywołałem psalm pierwszy z czwartkowej liturgii, bo on daje nam przepiękny kontekst dla całego Wielkiego Postu. Środa Popielcowa była takim mocnym uderzeniem. Post, który praktykujemy, posypanie głów popiołem, liturgia słowa o tych uczynkach i tak dalej, też to z księgi proroka Joela, co, co słyszeliśmy. Czwartek po Popielcu już nas tak spokojnie z jednej strony, choć z drugiej też bardzo radykalnie, bo usłyszymy: kładę dziś przed tobą życie i śmierć, wybieraj. Ale w tym psalmie pokazuje nam bardzo spokojnie, o co chodzi w Wielkim Poście. Że ten czas ma być czasem, w którym ja, jeżeli jeszcze tego nie ma, to dzięki Bożej łasce zasadzę się przy wodzie żywej, zasadzę się przy strumieniu, że ja rozwinę te swoje korzenie w stronę tej, tej żywej wody, w stronę tego strumienia.
O to tutaj chodzi. Wielki Post ma być, ma być czasem, w którym w, swojej, w mojej codzienności będę wydawał owoce, w który, gdzie zobaczę też w mojej codzienności, że moje liście nie więdną, że wszystko, co czynię, jest udane. Ma to być piękny czas. Czasem Wielki Post może wydawać z, z trudnym czasem. A tu, tu chodzi, żeby nawet jeżeli ten trud jest, a pewno będzie, to, to ma to iść w tę stronę. Że to też ma być czas, w którym ja odkrywam, że jestem zasadzony nad płynącą wodą. Że ja mogę czerpać z tej płynącej wody, która jest wodą życia. I ten psalm pokazuje mi człowieka błogosławionego, szczęśliwego, szczęśliwy człowiek. Tak się ten psalm zaczyna. I droga tego szczęśliwego człowieka najpierw pokazana nam jest w taki sposób od strony negatywnej. Czyli czego szczęśliwy człowiek nie robi. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników, nie zasiada w gronie szyderców. Jakby trzy akty dramatu, to co jest w tytule naszego dzisiejszego spotkania. Tu są pokazane jakby trzy kolejne ruchy do tego, żeby moje życie okazało się dramatem. Te trzy kolejne ruchy są zawarte w trzech czasownikach. Idzie, wchodzi i zasiada. Idzie. To słowo oznacza takie pierwsze pójście za kimś z ciekawości. Tak działa często pokusa. Ja jestem nią zaciekawiony, tą pokusą, tą, co ona ze sobą niesie. Więc szczęśliwy jest taki człowiek, kto nie idzie za pokusą. Kto nie da sobie wmówić, że to jest ciekawe, co ta pokusa mi przedstawia. Pierwszy ruch to jest właśnie to idzie, czyli to pierwsze pójście za kimś, za czymś z ciekawości. Drugi czasownik wchodzi i on oznacza zatrzymanie się, stanie prosto, czyli wszedłem, jestem.
Bo ta pokusa mnie pociągnęła, ja z ciekawości za nią poszedłem i ja teraz stoję wobec tej rzeczywistości, którą pokusa przedstawia mi jako dobro dla mnie. I trzeci czasownik zasiadać. I on oznacza już całkowite uczestnictwo. Pełną zgodę. Tak, to jest to, czego chcę dla siebie. Wchodzę w to. Uczestniczę w tym. Oddaję się temu. To się staje moim. Trzy akty dramatu. Uczynić pierwszy krok z ciekawości, stanąć oko w oko i zasiąść. Podjąć decyzję, chcę tego. I psalmista mówi, szczęśliwy jest taki człowiek, który nie idzie za radą występnych. Kim są występni? To bezbożni, inaczej można to słowo przetłumaczyć. To są ci, którzy są nieprzyjaciółmi Pana Boga. Czyli ten pierwszy ruch związany z tym pójściem za kimś z ciekawości, to jest pójście za tym kimś, kto jest nieprzyjacielem Pana Boga, kto jest bezbożny, czyli kto jest bez Boga, nie ma Boga w sobie, dlatego, bo go wyrzucił, bo nie chce nim żyć, bo jest nieprzyjacielem Pana Boga, nie ma, nie chce mieć z nim nic wspólnego i jego kroki nie stają po stronie Pana Boga, nie stają w jego świątyni. Nie wchodzi na drogę grzeszników, czyli tych, ci grzesznicy są tu pokazani jako ci, którzy chybiają celu, którzy mijają się z celem swoim życiowym. Można powiedzieć dalej, mijają się z prawdą. Ja nie zatrzymuję się z tymi, którzy yy, mam się nie zatrzymywać yy, wobec tych, stawać z tymi, którzy nie trzymają się prawdy, którzy chybiają celu. I nie zasiada w gronie szyderców. Szydercy to ci dla psalmisty, którzy wyśmiewają Boga, którzy wyśmiewają Boże zamiary wobec człowieka, wobec świata. Jest też każdy, jakby kolejna jakby ta kategoria ludzi jest coraz trudniejsza, coraz bardziej żyjąca złem. Nieprzyjaciel Boga, ten, który chybia celu dla, dla swojego życia, mija się z prawdą, i ten, który wyśmiewa Pana Boga.
Wyśmiewa jego, jego zamiary wobec człowieka, wobec świata. Ale to samo słowo szydercy pojawia się w Księdze Przysłów w dwudziestym drugim rozdziale, dziesiątym wersecie. I tam oznacza ono to słowo plotkarza. Takiego, taką osobę, która wywołuje podziały, wywołuje spory. My wiemy, kto jest tym pierwszym, kto, kto dzieli. To, to Lucyfer, to, to zły. On wywołuje podziały. On wznieca spory. On oskarża. On mija się z celem swoim. Więc ja nie mam zasiadać w gronie szyderców, tych, którzy wyśmiewają Boga. Zdecydowanie nie. I potem psalmista pokazuje nam tego szczęśliwego człowieka od strony pozytywnej, jego drogę. Że on nie jest tym idącym za występnymi, nie wchodzi na drogę grzeszników, nie zasiada w gronie szyderców, ale co robi w takim wypadku? W prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Co to jest to upodobał? To jest radosne przylgnięcie. To jest y, intymny związek. To jest przylgnięcie do prawa pańskiego, do Tory, do, czyli do objawienia, do Bożego Słowa, do tego wszystkiego, co Bóg objawia, co mi Bóg powiedział. Radosne przylgnięcie do tego. Tak, taki człowiek jest szczęśliwy, bo upodobał sobie, bo wszedł w intymną relację, więź z Bożym objawieniem, a przez to z samym Bogiem. Tu nie chodzi o prawo w sensie norm, jakichś nakazów czy zakazów. Tu chodzi o, o prawo w sensie Bożego objawienia, czyli chodzi o Bożą dobroć, o Bożą troskę o mnie. Bo dlatego, że, że Bóg jest dobry dla mnie, dlatego, że się o mnie troszczy, to dlatego mi siebie objawia, dlatego mi o sobie opowiada. I ja mam w tym sobie upodobać, że On jest dobry, że On się o mnie troszczy, że On mi siebie objawia, że daje mi orędzie nadziei, że daje mi dobrą nowinę, że daje mi Boże Słowo, daje mi Ewangelię.
W tym mam sobie upodobać. I to jest plan na Wielki Post. Z dnia na dzień coraz bardziej wzmacniać w sobie to upodobanie do Bożego prawa, do Bożego objawienia. I co? I rozmyślać nad nim dniem i nocą. Co to jest rozmyślać? Kardynał Ravasi w komentarzu do, do tego pierwszego psalmu, w tym momencie, kiedy mówi o tym słowie rozmyślać, to przekazuje nam, że w Starym Testamencie jest to czasownik odnoszący się do gruchającej gołębicy, która tak sobie grucha. No właśnie, coś tam słyszymy, chodząc po krakowskim rynku na przykład, czy po pewno wielu innych miejscach, słyszymy te gruchające gołębice. Ten jakiś tam dźwięk z siebie wydobywa, tak, tak, tak delikatnie, tak sobie siedzi na tych dwóch nóżkach i tak sobie grucha. Więc ja też mam tak sobie gruchać Boże Słowo w, w, swoim, w swojej pamięci, w swoim sercu. Ale też często tutaj w naszym domu mówimy, że jeżeli mamy taką możliwość, to najgłośniejszą formą słuchania Bożego Słowa, świętego tekstu jest czytanie sobie go szeptem, tak de- bardzo delikatnie, bo wtedy wyostrzają się wszystkie nasze zmysły. To jest właśnie to. Rozmyśla nad nim dniem i nocą, tak sobie ciągle szepcze to Boże Słowo. W Starym Testamencie to czasownik odnoszący się do gruchającej gołębicy i tu kardynał Ravasi odsyła nas do trzydziestego ósmego rozdziału Księgi proroka Izajasza i czternastego wersetu, lub pomrukującego lwa. Izajasz trzydzieści jeden, cztery. U istot ludzkich oznacza często pomrukiwanie związane z jakąś czynnością intelektualną. O to chodzi. Ja mam sobie takie murmurando robić z Bożym Słowem, kiedy to jest możliwe. Psalmista powie dniem i nocą, ciągle. Ciągle rozmyślać nad nim, ciągle je też tutaj w naszym domu mówimy o ruminacji, o przeżuwaniu. To jeszcze inny obraz dla nas. Ciągle żyć, żyć tym Słowem, ciągle je sobie przypominać, ciągle je mieć na swoich ustach, żeby właśnie nad nim rozmyślać dniem i nocą i w ten sposób wzmagać w sobie upodobanie do tego Słowa. I w ten sposób żyć tym Słowem, to znaczy swoje codzienne wybory kształtować według tego Słowa.
To jest dla nas kierunek na czas Wielkiego Postu. I taki człowiek właśnie, który upodobał sobie w prawie pańskim, który tak sobie nad nim grucha, który tak sobie nad, nad nim mruczy, taki człowiek jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, którego liście nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Dlaczego? Bo to jest człowiek żyjący Bożym Słowem. To jest człowiek, na którego codzienne decyzje, wybory ma wpływ Boże Słowo, czyli Boże objawienie, czyli dobra nowina. Jego wybory są zgodne z dobrą nowiną, czyli są dobre, są Ewangelią. Więc jego liście nie mogą być uschłe. Więc jego życie nie może być nieudane, bo jego życie jest dobrą nowiną dla niego i dla innych. Chciejmy w tę stronę iść w czasie Wielkiego Postu i w czasie całego naszego życia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.